Czy wszystkie religie prowadzą do Boga? Jest to często spotykane zdanie czy twierdzenie, że i tak wszystkie religie prowadzą do Boga, i tak wszystkie religie polegają na miłości, na kochaniu drugiej osoby. I najczęściej podaje się jeden z dwóch przykładów. Albo góry, że wszyscy idą z różnych stron, idą, ale wspinają się na tą samą górę i na samym końcu każdej religii jest ten wierzchołek i okazuje się, że jest to ten sam wierzchołek. Jedne osoby mogą wspinać się po bardziej stromym zboczu, inne po mniej stromym, jeszcze inne z innej strony i każdy może mieć różne doświadczenie, ale tak naprawdę jest to ta sama góra. Drugim przykładem często podawanym jest przykład słonia, że osoby, które mają zawiązane oczy, tak, niczego nie widzą, próbują badać rękoma, patrzeć, co to jest. Jeden łapie ogon i mówi, że jest to jak wąż, inny łapie za nogę, mówi, no nie, to jest bardziej jak drzewo, inny tam za trąbę, za ktoś inny bok mówi nie, to jest jak ściana. Tak więc różne osoby doświadczają właśnie różnych rzeczy, ale tak naprawdę jest to to samo. A więc różne religie mogą w różny sposób opisywać tą samą istotę Boga. Byłoby to ciekawe i być może prawdziwe, gdyby nie jedna rzecz. W tym ostatnim przykładzie jest to, że sam słoń mówi, kim jest. Bóg nie pozostawił nas właśnie w domysłach, ale On mówi nam, jaki jest. On przez Biblię opisuje też, jakim jest, kim jest i co On chce. A więc to nie jest niejako niemy słoń, który jest badany, ale jest to osoba, która opowiada o sobie. I właśnie w ten sposób ten cały przykład się rozbija i słonia, i też góry, ponieważ Bóg mówi, kim jest. I teraz, jeżeli mamy w Biblii powiedziane, że Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, a inne religie mówią, że w ogóle mogą nie wierzyć, że ktoś taki jak Jezus istniał, albo mówią, że nie, nie, coś innego, albo ileś osób czy rzeczy są pośrednikami między Bogiem a ludźmi, albo mówić, że nie ma w ogóle Boga, to nie jest to spójne. Są to wykluczające się rzeczy, tak więc nie wszystkie religie prowadzą do Boga, nie wszystkie religie mówią o tym samym. A Przykład tego, że tak naprawdę we wszystkich religiach chodzi o to samo, że o miłość, po prostu nie jest prawdą, jest bzdurą. To pierwsza rzecz. A druga, że dlaczego pewne podobieństwa, które są, mają wykluczać te różnice. Być może w pewnych elementach różnice są bardziej znaczące niż podobieństwa. I tak niektórzy wskazują, że aspiryna i arszenik mogą być w formie tabletki, ale te podobieństwa są niczym w porównaniu do tej różnicy w skutkach, jakie jedno i drugie przynosi. Tak więc podsumowując, nie wszystkie religie prowadzą do Boga. Bóg dał objawienie, pokazał, kim jest, jaki jest i jak można do Niego dotrzeć. Tylko przez Jezusa Chrystusa. I dlatego nie dajcie się zwieść. Nie dajcie się zwieść stwierdzeniom, że tak czy inaczej wszystkie religie prowadzą do Boga, bo tak nie jest.